Boże, ludzie Twoi przyszli dziękować Ci w Twojej sieni.
Cieszę się, że Biblioteka Publiczna w Supraślu wreszcie może w pełni otworzyć swoje podwoje. Dzisiaj mamy oficjalne otwarcie biblioteki, a przy tej okazji z wielu znamienitych gości, którzy przyczynili się także do budowy tej biblioteki i do tego, jak ona wygląda. Mamy zarówno ważne postacie z naszego regionu, jak i postacie, które przyczyniły się do udostępnienia zbiorów specjalnych w tejże bibliotece. Biblioteka budowała się praktycznie ledwie ponad rok, między jesienią 2019 a końcem roku 2020 i została wreszcie otwarta i będzie służyła mieszkańcom miasta i gminy Supraśl.
Ja jestem autorem konstrukcji tego budynku, czyli wszyscy, co mieli do powiedzenia, wszystko, co mieli do powiedzenia panowie architekci, ja to zrobiłem do kupy, żeby to, jak powiedział nasz przedmówca niedawno, żeby nam strop na głowę się nie zawalił.
No ja myślę, że tu na nas z kolegą spoczęła duża odpowiedzialność na zbudowanie obiektu, który wpasowałby się w tak delikatną strukturą, jaką jest Supraśl. Tak? My tylko z kolegą mamy nadzieję, że jeżeli budynek będzie funkcjonował i wpisze się jakby tutaj w tą strukturę miejską, mieszkańcy go przyjmą jako swój. To jest dla nas jakby najważniejsze. Chodziło o to przy projektowaniu, żeby po realizacji tego obiektu odnieść takie wrażenie, że ten budynek już tutaj był bardzo dawno. Żeby nie było to takie wrażenie, że jest narożnik ulicy, który doprowadził do braku ładu przestrzennego.
Oczywiście zależało nam, żeby on współgrał z tym budynkiem, który już jest słynnym budynkiem, bo jest budynkiem jako branym w filmach pewnie, więc zależy nam na tym, żeby te dwa obiekty ze sobą zgrały i tak jak mogliśmy najlepiej, to zrobiliśmy.